Zenek Martyniuk od jakiegoś czasu nie ma lekkiego życia. W mediach głośno jest o paśmie niepowodzeń w jego rodzinie. Teraz znajomi wyznają, że martwią się o króla disco polo. Stan gwiazdy bardzo się pogorszył. Zenek Martyniuk to ulubieniec milionów Polaków. Nie ma osoby, która nie znałaby jego największego hitu Przez twe oczy zielone. Sława i rzesza oddanych fanów najczęściej kojarzą się z beztroskim, przyjemnym życiem. Jednak w przypadku króla disco polo tak nie jest. Gwiazda ma coraz poważniejsze problemy. Zenek Martyniuk w coraz gorszym stanie. Co się dzieje z gwiazdą disco polo? Poważne obawy mają znajomi wokalisty. Ci zauważają, jak się ostatnio zmienił. Z uśmiechniętego, energicznego i pełnego werwy człowieka zmienił się w przygaszonego, wyciszonego mężczyznę. To nie ten sam człowiek, co kiedyś, podsumuje jeden z przyjaciół rodziny. Czyżby Zenek Martyniuk zdradzał pierwsze objawy depresji? Ostatnie wydarzenia miały ogromny wpływ nie tylko na wizerunek rodziny, ale przede wszystkim na samopoczucie jej członków. Lider zespołu Akcent mocno przeżywa wszystko, co wydarza się między nim a synem. Wszystkiemu winny syn? Stan zdrowia, złe samopoczucie, brak humoru i energii oraz nagła zmiana piosenkarza ma związek z zachowaniem jego syna, Daniela M. Chłopak ostatnio dał się we znaki rodzicom oraz swojej partnerce. Świeżo upieczony ojciec nie daje rodzicom powodów do dumy. Już kilka razy miał zatargi z prawem. Zaczęło się od znieważania policjanta na służbie. Potem służby zostały wezwane do szarpaniny, która miała miejsce po tym, jak nie chciał wpuścić swojej żony do domu.
Wtedy okazało się, że Daniel M. ma przy sobie marihuanę. Został też zatrzymany za jazdę pod wpływem alkoholu. Ponadto, 29-latek publicznie nazwał matkę swojego dziecka nimfomanką i zdradził wstydliwe szczegóły, w jakich poznał Ewelinę. Rodzina jest najważniejsza. Zenek Martyniuk od zawsze cenił dobre relacje rodzinne. Dzięki jego postawie już od 30 lat cieszy się udanym związkiem ze swoją żoną. Niestety, syn chyba nie potrafi powtórzyć sukcesu ojca i stworzenie stabilnego związku jest ponad jego siły. Ciepły, sympatyczny, pracowity. Nie zasłużył na ten skandal, mówią o Zenku Martyniuku jego przyjaciele. Król disco polo z pewnością wolałby, aby rodzinne sprawy nie były wyśmiewane ani szeroko komentowane przez syna w mediach społecznościowych. Na szczęście fani nie opuszczają wokalisty i wspierają go, jak tylko mogą.